Szczęść Boże, Honorata Klonowska, siostra jest naszym gościem, gościnią.
Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Siostra jest dyrektorką DPS-u w Skoczowie.
Tak, pełnię funkcję dyrektora tego domu dla chłopców i mężczyzn z niepełnosprawnością intelektualną Skoczowskiego, tutaj Przestrzeni Opatrzności.
Mhm. I jest to właśnie, tak jak siostra wspomniała, niepełnosprawność intelektualna i to jest rozbieżność wiekowa dość duża tych wychowanków.
Dość duża, bo najmłodszy 12 w tej chwili lat, najstarszy 78.
Mhm.
Piotr jest już pod 80 dobiega.
Mhm. I siostra w 2016 roku przybyła tutaj na Śląsk Cieszyński, że tak to nazwę, i rozumiem, że podjęła się tego trudnego zadania.
Także to jest olbrzym. Zostałam tu skierowana przez nasze władze zakonne do pełnienia tej funkcji i troski o ten dom.
Mhm.
Także niełatwą posługę otrzymałam, choć poprzednią pracę nie mniej, może trudniejszą dużo miałam, jeśli chodzi o wykonywanie pewnych tam obowiązków. Natomiast jeśli chodzi o sam dom i to, jak on funkcjonował, w sensie jak też ta strefa materialna tutaj w rynku i tej przestrzeni dla chłopców, no to przeraziłam się, kiedy dojechałam, że to tak wygląda.
Mhm. A co było wcześniej, zapytam, jaka praca, jakie zajęcia były w obowiązkach siostry wcześniej?
No i byłam kierownikiem ośrodka interwencji kryzysowej i przy tym ośrodku były prowadzone schronisko dla bezdomnych kobiet i dom samotnej matki.
Mhm. No to tak, to też faktycznie trudny chleb.
To wszystko na terenie diecezji sandomierskiej.
Mhm. I siostra powiedziała, że się przeraziła. Czym się siostra przeraziła? Że tutaj jest tak dużo obowiązków, tych wyzwań?
Nie tyle obowiązki, myślę, że one nie były aż tak straszne jak w poprzedniej posłudze, natomiast że ten dom w taki sposób istnieje, że te warunki tutaj socjalno-bytowe mieszkańców są aż tak trudne. I właściwie patrząc na oczekiwania, które idą z Warszawy co do prowadzenia instytucji dzisiaj, no to właściwie takie zapytanie sobie trzeba było zadać, co z tym dalej zrobić, i też tutaj próby różnych jakby rozwiązań wprowadzania spowodowały, żeśmy ściągnęli na siebie kontrolę też wojewódzką. No i ta kontrola dała też nam to porządnie w kość, pokazując różne defekty tego, że ten budynek jest taki, a nie inny i że właściwie choćby bardzo chciał, to nic z tym nie jest w stanie zrobić. I siostry przez lata zrobiły wiele, wiele dobrego bo próbowały w bardzo różny sposób to remontować, naprawiać, żeby to było lepiej, ale no nie przesunie ścian. Ten budynek ma też tą wadę, że jest wpisany w rejestr zabytków. To wydaje się takie trochę nierealne prawie, ale to jest fakt i jesteśmy w Bielsku-Białej zarejestrowani jako ich klienci <laughs> Wydziału Zabytków. No i wszystkie sprawy związane nawet z remontami, czymkolwiek co tutaj robimy, czy z budową, czy tą rozbudową, to podlegamy też pod konserwatora, więc nie jest łatwo to wszystko tworzyć, żeby zaspokoić wszystkie oczekiwania urzędów, które się tym trudnią i zajmują, żeby według ich przepisów i wymogów to wszystko zrobić. Także to nie jest łatwe.
I stąd ta idea, ta misja wybudowania nowego budynku.
To rodziło się już dużo wcześniej, bo tu chciano dużo wcześniej zrobić to, żeby, przepraszam, ale tu się stracę <laughs> wyjścia.
Że siostra zaczęła mówić o tym, że to dużo wcześniej ta idea nowego budynku, tak, kiełkowała.
Siostry, moje poprzedniczki miały różne plany, między innymi w latach 90. Stworzyła się taka tendencja, żeby już wtedy był problem, że mieszkańców jest za dużo jak na ten budynek i wówczas to takie było bardzo pionierskie działanie, że powstał ten budynek wynajęty od starostwa przy Mickiewicza 26 i tam mieszka 16 mieszkańców. I to był już taki pomysł, żeby odblokować jakoś tą ilość osób na metrze kwadratowym, że tak powiem. Ale z biegiem lat, jak dokumentację przeglądałam domu, to siostry próbowały też już zacząć budowę, czy przynajmniej przymierzały się do takiego faktu. I pewnie czasy wtedy były dużo łatwiejsze ekonomicznie nawet, żeby to zrobić. Myśmy wyskoczyły z tą inicjatywą w bardzo trudnym momencie, kiedy ceny budowlane rosły, rosną i nikt nie wie, kiedy się wstrzymają właściwie.
Ale zdementujmy wszelkie jakieś takie nieprawdziwe informacje. Budowa cały czas jest w toku i trwa i będzie trwać.
Mamy to, ja mam taką głęboką wiarę w różne rzeczy gdzieś tam mogą mnie martwić, ale od samego początku, kiedy była decyzja, że budujemy, do dzisiaj nie mam żadnej wątpliwości, że Pan Bóg chce, żeby ten dom powstał dla chłopców. I to mnie trzyma, czasami są momenty bardzo takie pod ścianę, że wydaje się, że jest niemożliwe, żeby pójść dalej. Natomiast coś się nagle wydarza, że Pan Bóg jakoś tak pokieruje pewnymi sprawami, że budowa nie przestaje rosnąć i cały czas trwają prace budowlane.
No właśnie, na jakim etapie jesteście teraz?
Więc do końca tamtego roku skończyliśmy tą część tak zwany stan surowy otwarty. Zamknęliśmy tą bryłę budynku dachem i w tej chwili przygotowani jesteśmy do prac wewnątrz budynku i one tam powoli, powoli są wykonywane. Natomiast czekamy na decyzję ostateczną, bo wstępne jakieś informacje o tym, że dobrze był oceniony nasz wniosek do PFRON-u w Katowicach. To jest taka już dla nas pierwsza radość, ale radość będzie taka pełna, kiedy będą rozdzielone faktycznie te środki na obecny rok. Złożyliśmy wniosek na 3 lata, żeby dostać te 50% na resztę prac budowlanych w wykonaniu tego budynku, z uwagi, że posługujemy osobom z niepełnosprawnością, więc też dzięki życzliwości wielu osób gdzieś wiemy, że te środki są dla nas jak najbardziej tutaj dostępne i powinniśmy z nich skorzystać dla pomocy chłopcom. Niemniej wniosek jest na ponad 14 milionów, więc licząc 50% łatwo to przełożyć, że ponad 7 milionów to nadal nasza troska. Zeszły rok planowaliśmy, jak wstępnie nam inżynierowie przeliczali, to miało być 2 400, a ostatecznie około 5 milionów zostało wydanych na ten etap, gdzie budowaliśmy parter, piętro i strych przykryty dachem, więc to taka różnica się wytworzyła. Tutaj ratowaliśmy się i prosiliśmy o wsparcie wszystkie nasze struktury zakonne, żebyśmy mogli to pokonać. Także to też to było bardzo wymagające finansowo zadanie w tamtym czasie.
No tak. To trzymamy kciuki. Zapytam jeszcze siostrę, na pewno przez te 9 lat jakieś osoby lub wydarzenia zostały gdzieś tam w pamięci i utkwiły w związku z różnymi sytuacjami. Czy siostra może przywołać jakąś osobę albo wydarzenie, sytuacje, które gdzieś tam zapisały się na trwałe?
Wydaje mi się, że najbardziej to jednak przeżycie jest związane z pożegnaniami, jeśli odchodzą nasi mieszkańcy. I czasami mam do siebie takie, nie mam, ciągle czymś się tam nowym zajmuję, więc mam trudność, żeby tak usiąść i całkowicie gdzieś tam dogłębnie przejrzeć kopalnię wiedzy i informacji o mieszkańcu, który tu przeżył 60-70 lat, ale jak zazwyczaj, kiedy już odchodzą, to jest ten taki czas, żeby tak jeszcze podomykać pewne sprawy i tak dogłębnie poznać całą historię tego człowieka i to są naprawdę niesamowite historie i niesamowite często też dramaty rodzinne, kiedy potem też staramy się zawsze utrzymywać, jeśli jest to możliwe, kontakt z bliskimi naszych mieszkańców, więc też choćby Nasz tutaj Marian, który kilka lat temu zmarł na nowotwora, to tak bardzo mi utkwiło, kiedy już tak nad tym łożem cierpiącego brata siedziała jego siostra rodzona i ona z takim płaczem bardzo mocno gdzieś tam wspominała, że ojciec był bardzo dla nich rygorystyczny, bardzo dużo krzywdy im zrobił i ona nie mogła tego pojąć, że Marian, mimo że jak był dzieckiem, to zawsze stawał w jej obronie i on był bardzo często katowany, żeby ona mogła przeżyć i jej się nigdy nic złego nie stało w dzieciństwie i ona nie mogła jakoś tak tego zrozumieć, że całe życie miał trudno, bo zmagał się z tą niepełnosprawnością prawdopodobnie związaną przez to, że była ta przemoc w domu jako główny czynnik, ale że pod koniec życia jeszcze też musiał przeżyć tak ciężką chorobę nowotworową i tyle cierpienia go spotkało. I w jego przypadku to też nie, to już był też czas COVID-u, było tak dość trudno, ale też dla nas wszystkich, myślę, że nie tylko dla mnie było takim zbudowaniem, że mimo zdajemy sobie sprawę, jak bardzo bolesne są cierpienia w nowotworze, to on za każdym razem jakąkolwiek, choć najdrobniejszą posługę żeśmy wobec niego wykonywali, to on przepraszał i dziękował. Zawsze był taki wdzięczny, zawsze jakby pokazywał, że to mu się nawet nie należy, nie? I to myśmy były nieraz zdrowy człowiek narzeka, jęczy, że mu coś tam przeszkadza, a on z taką pogodą do tego podchodził, z takim zaufaniem do nas i myśmy bardzo przeżyli to jego wtedy odejście. Też cała ta dynamika tego, co się też dzieje z współmieszkańcami, którzy żegnają potem mieszkańca, też pokazuje, że czasami wydaje się, że ktoś jest bardzo taki wycofany, że nie jest zaangażowany w życie społeczności. W takich momentach pożegnań często pokazuje się taka inna twarz, taka bardzo emocjonalna, bardzo taka wrażliwa. I to jest takie piękno, że zresztą oni, ja wiele razy, kiedy jesteśmy na kwestach, to w kościołach mówię, że to są geniusze ludzkiej wrażliwości, że my często boimy się, ukrywamy te swoje emocje przed innymi, nie chcemy do końca pokazać, jacy jesteśmy, a oni w tym nie mają żadnego problemu. To jest takie piękno naszych tu podopiecznych i to są nasi tacy nauczyciele. Nam założyciel Edmund Bojanowski, błogosławiony, zalecał, żebyśmy prostotą żyły w życiu. I to jest coś pięknego, że my możemy każdego dnia mieć 39 nauczycieli, którzy na każdym kroku, w każdym miejscu, gdzie się poruszamy po domu, nam o tym przepięknie pokazują, przypominają i oni tym żyją, to mają, jakby nigdy nie tracą, bo dziecko ma tą prostotę, taką zdrową, tą prawdę o sobie w dzieciństwie bardzo głęboko wtłoczoną, a potem życie to jakby weryfikuje, że człowiek gubi te piękne cechy, które są naturalnie w nas wszczepione, w naszą osobowość, a osoba z niepełnosprawnością intelektualną nie ma żadnych jakichś interesów, żeby się tego pozbywać, więc ona cały czas jest szczera, otwarta, prosta w tym, co czyni i taka autentyczna. Jak się obrazi, to się obrazi, jak się nie obrazi i cieszy, to się cieszy całym sobą. I jest taka bardzo no, piękne, to jest takie wielkie piękno, które z nich bije.
Piękna puenta i też siostra uświadamia nam wszystkim, że ci podopieczni są cały czas, prawda, w Domu Pomocy Społecznej. To wy się zmieniacie kadra, opiekunowie, a oni są cały czas tak.
Tak, tak.
Dużo zdrowia.
W perspektywie też budowy pojawia się dużo osób, które nas bardzo tak głęboko gdzieś dotykają takim też taką szczerą dobrocią wobec tego, co się tutaj dzieje.
Mhm.
I to można było setki takich historii opowiadać, ale choćby mamy tutaj naszą mieszkankę z Skoczowa, która kiedyś przyszła z mszy świętej, mnie wyciągnęła wręcz i mówi, że ona taką poczuła potrzebę, że powinna dać równowartość jednego okna w tym domu, bo ona koniecznie taką ma potrzebę, że będzie sobie tutaj z bloków patrzeć na to okno i będzie wiedziała, że ona chłopcom to podarowała, nie?
No tak. Mhm.
I to było dla mnie takie no, niesamowite, nie?
No tak. Mhm.
I to takich przykładów mamy dużo więcej, nie? Ale to jest takie, te osoby się bardzo zapisują w tą taką i ta zaprzyjaźniła się z nami od tamtego momentu i też uczestniczy, choćby jak był bieg na kaplicówkę, to też z nami biegła, <laughs> także wiele rzeczy takich potem już jakby ktoś raz nas gdzieś tam spotka, to zaczyna potem z nami bliżej być i w różne rzeczy fajne się angażować.
Mhm. Dobrze to słyszeć. Dużo zdrowia, siostro, i wytrwałości na święta wielkanocne i nie tylko, i na poświętach.
Ja też bardzo dziękuję i wszystkim, nie tylko mieszkańcom Skoczowa, ale tym wszystkim, którzy będą oglądali to tutaj ten wywiad. Z serca bardzo życzę jak największych obfitych łask od tego zmartwychwstałego Chrystusa, który mimo tego, co jest nieraz trudne, co nie jest łatwe dla nas w dzisiejszych czasach, to Pan Bóg daje nam dużo, dużo pomocy i troski o nas wszystkich i niech każdy czuje się taki zaopiekowany też modlitwą, która płynie z naszej kaplicy, bo chłopcy naprawdę każdego dnia z nami, wszystkimi tutaj pracującymi, posługującymi w tym domu codziennie omadlają wszystkich, którzy pomagają nam tworzyć przestrzeń opatrzności w Skoczowie. Bóg zapłać.
Siostra Honorata Klonowska była naszą gościną.
Dziękuję bardzo.